Dziś na warsztat bierzemy używaną Dacię Sandero trzeciej generacji z silnikiem benzynowym jeden zero T C E o mocy stu koni mechanicznych z fabryczną instalacją L P G. Premiera aktualnego Sandero miała miejsce na przełomie dwa tysiące dwudziestego i dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, podobnie jak zbliżonego konstrukcyjnie Logana, i to właśnie z początków produkcji pochodzi prezentowany egzemplarz. Trzeba przyznać, że po tych trzech latach projekt nadwozia małej Rumunki nadal się broni i całe auto prezentuje się dobrze, szczególnie biorąc pod uwagę, że mowa o marce budżetowej, a w stosunku do, do bólu prostego poprzednika widoczna jest tu wręcz przepaść. Karoseria posiada wiele przetłoczeń mających na celu udynamicznić sylwetkę i mimo stosunkowo niskiej ceny udało się przemycić kilka fajnych detali stylistycznych, jak reflektory z ledowymi paskami do jazdy dziennej w ciekawym kształcie czy tylne lampy z niecodziennym wzorem. W skrócie, aktualne Sandero naprawdę może się podobać. Zajrzymy do wnętrza, które również zaliczyło progres względem poprzedniej generacji, której test mogliście oglądać jakiś czas temu na kanale. Nie ma tu już po prostu płaskich połaci taniego plastiku, a zamiast tego miękkie materiałowe wstawki oraz przetłoczenia widoczne zza kierownicy. Fotele są bardzo miękkie, o czym wspomnę więcej za chwilę. Kierownica dobrze leży w dłoniach i wykonana została ze zdecydowanie lepszych materiałów niż w dwójce, gdzie to potrafiła się łuszczyć już po kilkudziesięciu tysiącach kilometrów, a do tego znalazło się miejsce na duże kieszenie w drzwiach, schowek między fotelami i taki specyficzny haczyk na siatkę czy tam damską torebkę. W tym egzemplarzu zamontowano klimatyzację manualną, ale w opcji można zamienić ją na automatyczną, którą możecie kojarzyć z nowego Clio, Captura czy Dacia Duster. Wiadomo, nie ma co oczekiwać jakości premium, bo i cenie tego auta do premium daleko, ale to chyba pierwsza mała Dacia, która pod względem projektu i wykorzystanych materiałów nie odbiega zbytnio od konkurencji. Do tego wszystko zostało nieźle spasowane i ani razu nie słyszałem żadnego skrzypienia czy stukania we wnętrzu. Tym, co od razu rzuca się w oczy, jest duży ekran dotykowy, którego nie znajdziemy w uboższych wersjach wyposażenia. Fajnie, że posiada dotykowe przyciski po lewej stronie, dzięki czemu w przeciwieństwie do niektórych nowych aut nie musimy tu aż tak mocno odrywać wzroku od drogi, aby dobrać się do potrzebnych funkcji. Szata graficzna jest przejrzysta, a płynność działania niezła. To znaczy zaraz po uruchomieniu auta zdarzają się takie delikatne przycięcia animacji, ale po dwóch, trzech minutach i powiedzmy rozgrzaniu jest już ok. Skoro przy ekranie jesteśmy, to wyświetla on także obraz z kamery cofania, która ma jak na Dacię bardzo dobrą jakość. Z tyłu znajdziemy dwa pełnoprawne miejsca i jedno awaryjne pośrodku. Kanapa jest bardzo miękka, nie brakuje tu miejsca na nogi ani na głowę, a do dyspozycji pasażerów z tyłu oddano dwie kieszenie w przednich fotelach oraz gniazdo zapalniczki po środku. Szkoda, że nie zdecydowano się zamontować w tym miejscu po prostu dwóch portów U S B.
Zwiedzanie wnętrza zakończymy na bagażniku, który ma około trzysta trzydzieści litrów, więc wystarczająco na co dzień. Jeżeli miałbym się czegoś czepiać, to byłby to wysoki próg załadunkowy, ale za to na pochwałę zasługują aż cztery haczyki na zakupy. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, kiedy ostatni raz widziałem ich aż tyle w jakimkolwiek aucie. Przed chwilą wspomniałem o miękkich fotelach i jest to mój największy zarzut do nowego Sandero. Co do zasady miękkie fotele mogą być wygodne, ale te takie nie są. To znaczy, owszem, mają niezłe trzymanie boczne i regulacje, ale na dłuższą metę niezbyt dobrze podpierają plecy. To chyba pierwszy współczesny samochód, z którego po dłuższej trasie wychodziłem z bolącymi plecami. Wiadomo, przy jeździe miejskiej, do jakiej dedykowany jest ten samochód, tego nie poczujecie. Dojazdy po trzydzieści kilometrów do pracy także nie będą problemem, ale dwukrotne pokonanie trasy Lublin-Warszawa było dla mnie niezbyt przyjemne. Skoro o jeździe mowa, to zajrzyjmy pod maskę. Tu pierwsze rozczarowanie, czyli brak siłowników obecnych w Dacii od dłuższego czasu, które zastąpiono zwykłą metalową podpórką. Widoczny trzycylindrowy silnik benzynowy o pojemności jednego litra jest w zasadzie jedyną dostępną jednostką w Sandero, bowiem niestety przy zmianie generacji z oferty wypadł genialny diesel jeden pięć D C I, który oferował świetną kulturę pracy i śmiesznie niskie spalanie. W tym egzemplarzu jeden zero T C E legitymuje się mocą na poziomie stu koni mechanicznych, bowiem posiada fabryczną instalację gazową. Wersja bez L P G ma dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, a w początkowym okresie produkcji można było kupić także litrowy silnik wolnossący o mocy sześćdziesięciu siedmiu koni, ale całe szczęście został on wycofany, bowiem kompletnie nie radzi sobie z masą tego samochodu i nadawał się najwyżej dla bardzo, ale to bardzo spokojnego emeryta. Testowana odmiana stukonna jest moim zdaniem idealna do tego ważącego około tysiąc sto pięćdziesiąt kilogramów samochodu. Sandero jak na segment B jest dość dynamiczne, dwanaście sekund od zera do setki sprawia, że nie będziemy zawali drogami, ani ruszając pod świateł, ani na obwodnicy. Ta sztuka posiada sześciobiegową skrzynię manualną, która jest bardziej precyzyjna niż w poprzedniku, jednak sześć biegów Sandero to nie jest taka oczywistość, bowiem jeśli zamiast egzemplarza używanego zdecydujemy się na nówkę, to po liftingu mała Dacia posiada już tylko pięć biegów, a sześć biegów zarezerwowane jest dla uterenowionej odmiany Stepway. Od jakiegoś czasu można także zamawiać Sandero ze skrzynią automatyczną. Było o przyspieszeniu, no to teraz dwa słowa o hamowaniu. Tradycyjnie dla tej marki z przodu zastosowano hamulce tarczowe, a z tyłu bębnowe, więc czuć tu pewne cięcie kosztów, ale w miejskiej eksploatacji nie ma to aż takiego znaczenia. Plusem jest prześwit, który wynosi około czternaście centymetrów, dzięki czemu nie musimy się bać gorszych dróg, a w odmianie Stepway ma on aż osiemnaście centymetrów i zawstydza dużą część S U V-ów dostępnych na rynku.
A jak jeździ aktualne Sandero? Po prostu poprawnie. Nie ma tu co oczekiwać mega precyzyjnego układu kierowniczego czy trzymania się drogi niczym w B M W M trzy, ale też nie do tego kupuje się hatchbacki segmentu B, tym bardziej nie w przypadku Dacii, która jest po prostu rozsądnym wyborem, a nie autem wybieranym z sercem. Czepiać można się wyciszenia, które do około stu kilometrów na godzinę daje radę, ale przy prędkościach autostradowych zaczyna się robić wręcz nieznośnie głośno i o komfortowej rozmowie możemy zapomnieć. Jeżeli natomiast chodzi o spalanie, to da się zmieścić w granicach siedmiu litrów L P G w cyklu mieszanym, a czterdziestolitrowy zbiornik gazu w połączeniu z pięćdziesięciolitrowym bakiem paliwa zapewniają zasięg ponad tysiąc kilometrów. No dobrze, a jak wygląda sytuacja rynkowa? W tym momencie na Otomoto wystawione jest około sto dwadzieścia sztuk Sandero, nie licząc odmiany Stepway. Najtańsze egzemplarze kupimy już za około czterdzieści do czterdziestu pięciu tysięcy, ale będą to w większości samochody z silnikiem jeden zero sześćdziesiąt siedem koni, które ciężko mi polecić. Budżet pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu tysięcy pozwala już wybierać w zadbanych i dobrze wyposażonych sztukach z dziewięćdziesięcio i stukonnymi motorami. Jeżeli natomiast chodzi o ceny w salonie, to według konfiguratora najtańsze Sandero z białym lakierem, bez ekranu i klimatyzacji to wydatek minimum sześćdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Dlatego o wiele lepiej dopłacić cztery tysiące do wersji Expression, która posiada już chociażby klimatyzację, a za kolejne cztery tysiące możemy doposażyć ją w instalację L P G. Egzemplarz porównywalny do testowanego oznacza wydatek około siedemdziesięciu trzech tysięcy złotych. Podsumowując, Dacia Sandero trzeciej generacji, szczególnie z testowanym silnikiem wyposażonym w fabryczną instalację gazową, może być bardzo dobrym wyborem dla kogoś, kto szuka małego, oszczędnego auta do miasta, bez zbędnych bajerów, za to z tanim serwisem i prostą konstrukcją. W tym budżecie ciężko będzie znaleźć u konkurencji podobnie wyposażone auto z możliwością zasilania gazem. Po prostu trzeba być świadomym, że nie jest to samochód dla fanów motoryzacji, tylko proste narzędzie do jazdy z punktu A do punktu B, zapewniające przyzwoity komfort i osiągi oraz będące wręcz idealną propozycją na drugie auto w rodzinie. To wszystko, co przygotowałem dla Was w tym filmie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Sandero, a jeśli sami posiadacie taki samochód, to napiszcie w komentarzach swoje spostrzeżenia. Dziękuję za łapki w górę oraz subskrypcję, a teraz się żegnam i do usłyszenia w kolejnym materiale.